Witam Państwa serdecznie. Michał Mirosław Arak, sędzia pokoju Krajowego Sądu Obywatelskiego. W dniu dzisiejszym mam zaszczyt, zaszczyt przedstawić Państwu pierwszy historyczny wyrok wydany przez Krajowy Sąd Obywatelski z siedzibą w Warszawie, który został wydany na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wyrok ten jest w związku z koniecznością przeprowadzenia ogólnonarodowego referendum w tak zwanej sprawie L G B T w celu zapewnienia pokoju i spokoju społecznego oraz uniknięcia dalszych niepokojów i zamieszek. W skład sądu orzekającego weszło trzech sędziów pokojów. Pan Andrzej Podbielski z Mińska Mazowieckiego jako przewodniczący zespołu, Michał Mirosław Arak z Radomia oraz pan Daniel Bogusz z Łowicza. Po rozpoznaniu tak zwanej sprawy L G B T oraz związanych z nią niepokojów i zamieszek na posiedzeniu w dniu dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Warszawie orzeka o konieczności zwrócenia się przez Krajowy Sąd Obywatelski do właściwych organów władzy Rzeczpospolitej Polskiej, Sejmu R P oraz Prezydenta R P o zarządzenie przeprowadzenia ogólnonarodowego referendum w tak zwanej sprawie L G B T, to znaczy w dwóch kwestiach. Wypowiedzenia się obywateli na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu publicznego manifestowania L G B T oraz wypowiedzenie się obywateli na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu zawierania małżeństw przez osoby L G B T. Uzasadnienie i wyjaśnienie charakteru Krajowego Sądu Obywatelskiego. Na wstępie Krajowy Sąd Obywatelski w celu uniknięcia niepotrzebnych dyskusji na ten temat, odciągających uwagę od głównego tematu, wyjaśnia, że nie ma charakteru sądu powszechnego państwowego, nie posiada uprawnień sądu powszechnego, ani nie wchodzi w kompetencje sądu powszechnego, które to kwestie regulują zapisy rozdziału ósmego Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Odwrotnie do sądów powszechnych, które reprezentują państwo w stosunku do obywateli i wydają orzeczenia w imieniu państwa Rzeczpospolitej Polskiej, Krajowy Sąd Obywatelski jest społecznym komitetem obywatelskim reprezentującym interesy obywateli wobec państwa i jego organów, między innymi wo- wobec władz, urzędów i sądów powszechnych. Krajowy Sąd Obywatelski, jak wskazuje jego nazwa, obywatelski, funkcjonuje jako społeczny komitet obywatelski, dobrowolne zrzeszenie, organizacja pozarządowa, których wolność tworzenia i działania zapewnia artykuł dwunasty Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej. Krajowy Sąd Obywatelski działa na podstawie paragrafu siódmego punktu trzeciego Statutu Fundacji Pokój Polsce, Europie, Światu, zatwierdzonego sądownie, który zapewnia prawo powoływania przy tej fundacji Krajowego i Międzynarodowego Sądu Pokoju.
Celem Krajowego Sądu Obywatelskiego i działających w jego imieniu sędziów pokoju jest podejmowanie wszelkich inicjatyw dla zapewnienia pokoju, zgody, dobra, sprawiedliwości i harmonii współżycia społecznego i w tym celu w razie potrzeby występowania na rzecz pożytku publicznego i dla dobra narodu i społeczeństwa polskiego wobec władz, urzędów i sądów powszechnych, co zapewniają przepisy Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, cały polski porządek prawny oraz przepisy prawa międzynarodowego. Jedną z takich inicjatyw Krajowego Sądu Obywatelskiego mającą za zadanie zapewnienie pokoju i spokoju społecznego jest postępowanie sądowe i wyrok wydany w niniejszej sprawie. Zespół orzekający w podanym wyżej składzie powołany został przez prezesa Krajowego Sądu Obywatelskiego na zebraniu sędziów pokoju w dniu trzeciego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Warszawie. Zadaniem zespołu było rozpatrzenie w celu y, zaproponowania rozwiązań zapewniających pokój i spokój społeczny tak zwanej sprawy L G B T, niezwykle nurtującej w ostatnim czasie polskie społeczeństwo i wywołujące nawet rozliczne niepokoje społeczne, manifestacje i kontrmanifestacje, a nawet fizyczne starcia zagrażające pokojowi społecznemu i zgodzie społecznej. W związku z powyższym zespół sędziów pokoju Krajowego Sądu Obywatelskiego w podanym wyżej składzie przeprowadził wnikliwą analizę tej sprawy i ustalił, co następuje. W ostatnim czasie w naszym kraju, Rzeczpospolitej Polskiej, bardzo nasiliła się sprawa publicznego i ostentacyjnego manifestowania L G B T oraz powiązana z nią sprawa propagowania zawierania małżeństw przez osoby ze środowiska L G B T. Jak wynika z obserwacji i analizy faktów, obie te sprawy są bardzo aktywnie podsycane przez różne media oraz wykorzystywane przez różne siły polityczne dla swych celów, a nawet sterowane przez osoby ze środowiska L G B T i spoza niego. Krajowy Sąd Obywatelski przyjął na podstawie powszechnego rozumienia tej kwestii także upowszechnianie e, przez osoby ze środowiska L G B T, że nazwa ta stanowi zbiór inicjałów określających L, czyli lesbijki, czyli osoby płci żeńskiej, które odczuwają pociąg seksualny do osób tej samej płci żeńskiej, G jako geje, czyli osoby płci męskiej, które odczuwają pociąg seksualny do osób tej samej płci męskiej, B biseksualni, czyli osoby, które pociągają, odczuwają pociąg seksualny do osób obu płci, zarówno męskiej, jak i żeńskiej, oraz T transseksualni, czyli osoby, które zmieniły płeć z męskiej na żeńską lub odwrotnie. Ogromne nasilenie się ostentacyjnego manifestowania przez osoby z środowiska L G B T i inne osoby, na przykład polityków wspomagających i wykorzystujących te środowiska, zwłaszcza z partii Wiosna, S L D, P O i innych, między innymi poprzez organizowanie marszów i manifestacji oraz kontrmarszów i kontrmanifestacji przez ich przeciwników, doprowadziły do głębokiego już podziału polskiego społeczeństwa, do niezgody, niepokojów, zamieszek oraz bijatyk. Odzwierciedleniem szczególnego znaczenia tej sprawy L G B T dla polskiego państwa i polskiego społeczeństwa jest już widoczny podział nawet wśród organów samorządowych oraz przedstawicieli wyznań religijnych.
Konkretnie już y, szereg organów samorządowych w niektórych województwach, powiatach i gminach podjęło uchwały o tak zwanych strefach wolnych od L G B T, co rozumieć należy jako zakaz manifestowania L G B T. W odniesieniu do innych obszarów zaś szereg innych organów samorządowych, zwłaszcza w większych miastach, podjęło postanowienie dokładnie odwrotne. Fakt ten dobrowolnie świadczy, jak już bardzo głęboko zarysował się podział w tej sprawie i do jak bardzo niebezpiecznych następstw dla jedności i funkcjonowania państwa oraz jego organów będzie to zmierzać. Do podobnego podziału doszło już także wśród przedstawicieli wyznań religijnych, gdyż nawet jedni hierarchowie Kościoła rzymskokatolickiego publicznie wypowiadają się za zakazem manifestowania L G B T, zaś inni za tolerowaniem tego manifestowania L G B T. Przy czym jedni publicznie potępiają stanowisko drugich i odwrotnie. Świadczy to, że podział i niezgoda związana ze sprawą L G B T charakteryzuje nawet dostojników religijnych, którzy w powszechnym mniemaniu polskiego społeczeństwa powinni być wzorem oraz ostoją ładu i spokoju. Po głębokiej analizie tych zjawisk Krajowy Sąd Obywatelski wyraża przypuszczenie, głęboko uzasadnione faktami, że dalsze utrzymywanie się tej sytuacji bez jej uregulowania doprowadzi do jeszcze głębszych podziałów polskiego społeczeństwa, a nawet do wojny domowej w postaci jeszcze bardziej niebezpiecznych niepokojów i zamieszek. W tym, w związku z tym Krajowy Sąd Obywatelski, rozpatrując sprawę ograniczenia tych negatywnych zjawisk, uniknięcia dalszych niepokojów i przywrócenia pokoju oraz spokoju społecznego, przyjął, że jedyną sensowną i logiczną oraz realną drogą w tej sprawie jest przeprowadzenie ogólnonarodowego referendum, w którym całe społeczeństwo polskie w demokratyczny sposób zadecyduje, jak uporać się z tymi problemami. Krajowy Sąd Obywatelski przyjął, że skoro żaden z ruchów politycznych, partii politycznych, a także wpływowych polityków dotychczas nie wysunął tego tak oczywistego rozwiązania w postaci referendum, co na pewno nie jest przejawem ich nijakiego, ich, e, przepraszam, ich niskiego poziomu lub braku wiedzy, a raczej odzwierciedla ich prawdziwe cele i zamiary, to postulat ten powinien wysunąć oddolny ruch społeczny reprezentujący obywateli i w tym y, przypadku y, występuje Krajowy Sąd Obywatelski. Za przyjęciem tego rozwiązania przemawia także fakt, że przecież celem Krajowego Sądu Obywatelskiego i działających w jego imieniu sędziów pokoju jest podejmowanie wszelkich inicjatyw dla zapewnienia pokoju, zgody, dobra, sprawiedliwości i harmonii współżycia społecznego i w tym celu w razie potrzeby występowania na rzecz pożytku publicznego i dla dobra narodu i społeczeństwa polskiego wobec władz, urzędów i sądów powszechnych. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego to ogólnonarodowe referendum powinno sprowadzać się do jednoznacznego rozstrzygnięcia dwóch kwestii, które stanowią źródło niepokojów społecznych i zamieszek. Wypowiedzenie się obywateli na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu publicznego manifestowania L G B T, wypowiedzenie się obywateli Rzeczpospolitej Polskiej na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu zawierania małżeństw przez osoby L G B T.
W sensie technicznym referendum to byłoby bardzo proste, ponieważ sprowadzałoby się do zakreślenia przez głosującego obywatela na wydrukowanej urzędowej karcie do głosowania jednej z dwóch możliwych w tych kwestiach opcji. Czy jesteś za dopuszczeniem publicznego manifestowania L G B T, czy jesteś za zakazem publicznego manifestowania L G B T oraz czy jesteś za dopuszczeniem zawierania małżeństw przez osoby L G B T, albo czy jesteś za zakazem zawierania małżeństw przez osoby L G B T. W celu uniknięcia ewentualnego zarzutu sugerowania zakazów, Krajowy Sąd Obywatelski proponuje, aby na pierwszym miejscu postawione były pytania o ewentualne dopuszczenie, a dopiero na drugim miejscu o ewentualne zakazanie. W odpowiedzi na ewentualne pytania, jak rozumieć należy sprawę dopuszczenia lub zakazu publicznego manifestowania L G B T, Krajowy Sąd Obywatelski wskazuje, że kwestię tę należy rozumieć dokładnie tak samo, jak już od dawna sformułowaną i uregulowaną prawnie kwestię propagowania, manifestowania faszyzmu i komunizmu. W przypadku wypowiedzenia się przez polskie społeczeństwo za zakazem publicznego manifestowania L G B T wystarczy, zdaniem zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego, w artykule dwieście pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego w paragrafie pierwszym dopisać sformułowanie oraz publicznie manifestuje L G B T po słowach: kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa, a w paragrafie drugim na końcu zdania dodać sformułowanie oraz L G B T. Dla przejrzystości sprawy Krajowy Sąd Obywatelski przypomina, że zapisy przywołane wyżej w artykule dwieście pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego aktualnie brzmią następująco. Paragraf pierwszy. Kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość podlewa, podlega karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Paragraf drugi. Tej samej karze podlega, kto w celu rozpowszechnienia produkuje, utrwala lub sprowadza, nabywa, przechowuje, posiada, prezentuje, przewozi lub przesyła druk, nagranie lub inny przedmiot zawierający treść określoną w paragrafie pierwszym albo będący nośnikiem symboliki faszystowskiej, komunistycznej lub innej totalitarnej. W tym miejscu Krajowy Sąd Obywatelski wyjaśnia i podkreśla, że celem referendum nie byłoby akceptowanie lub potępianie L G B T jako zjawisk, to znaczy akceptowanie lub potępianie skłonności L G B T i prywatnych związków osób z tymi skłonnościami. Krajowy Sąd Obywatelski podkreśla, że rozpatrując kwestię referendum w sprawie L G B T i wydając wyrok w tej sprawie w ogóle nie zajmował się zagadnieniem naturalności lub nienaturalności zjawisk L G B T oraz wyraża przekonanie, że kwestię tę należy pozostawić do dyskusji i rozstrzygnięcia fachowcom z zakresu medycyny, etyki i religii.
Rozpatrując zagadnienie referendum w sprawie L G B T, Krajowy Sąd Obywatelski skupiał się tylko na najważniejszych dla naszego państwa i naszego społeczeństwa kwestii zapewnienia pokoju i spokoju oraz uniknięcia niepokojów i zamieszek. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego przeprowadzenie ogólnonarodowego referendum na ten temat będzie najlepszym sposobem rozstrzygnięcia sprawy o szczególnym znaczeniu dla państwa i społeczeństwa polskiego, ponieważ zapewni pokój i spokój oraz usunie przyczynę niepokojów i zamieszek. Referendum takie umożliwi rozstrzygnięcie tej sprawy w najbardziej demokratyczny sposób przez całe polskie społeczeństwo, a zatem będzie najlepszym i niepodważalnym przejawem demokracji i tym samym wytrąci wszystkim krytykującym zarówno z kraju, jak z zagranicy oraz z ręki, jakoby rozstrzygnięcie tej sprawy było niedemokratyczne. Wszak demokracja polega na realizacji woli większości wyrażonej w demokratyczny sposób. Zgodnie z zapisami Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej referendum może zarządzić Sejm R P bezwzględną większością głosów w obecności przynajmniej połowy ustawowej liczby posłów albo prezydent za zgodą Senatu przy wyżej wymienionych warunkach. Najkorzystniej byłoby, gdyby referendum w sprawie L G B T przeprowadzone zostało przy najbliższych wyborach parlamentarnych, ponieważ byłoby bardzo łatwe w realizacji w sensie technicznym. Wystarczyłoby oprócz normalnych kart do głosowania parlamentarnego wydrukować jedną urzędową kartę do głosowania referendarnego, a także nie pociągnęłoby to za sobą większych kosztów. W przypadku, gdyby z jakichkolwiek przyczyn nie byłoby możliwe wprowadzenie tego referendum razem z, z wyborami parlamentarnymi, wtedy można przeprowadzić to referendum oddzielnie, pomimo związanych z tym dodatkowych kosztów. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego koszty związane z przeprowadzeniem tego referendum nie mają większego znaczenia wobec szczególnego znaczenia tej sprawy, a rzecz idzie przecież o zapewnienie pokoju i spokoju społecznego, które nie mają ceny. Zapewnienie pokoju i spokoju społecznego oraz uniknięcie niepokojów i zamieszek warte są poniesienia wszelkich kosztów, zwłaszcza że niepokoje i zamieszki zawsze wiążą się z jeszcze większymi kosztami zarówno finansowymi, materialnymi, jak też i innymi. W związku z powyższym Krajowy Sąd Obywatelski postanowił wydać wyrok w tej sprawie jako najbardziej optymalną formę rozstrzygnięcia rozpatrywanej poważnej sprawy zapewnienia pokoju i spokoju społecznego. Ponadto, wydając wspomniany wyrok, Krajowy Sąd Obywatelski postanowił oficjalnie i niezwłocznie zwrócić się do obu organów władzy władnych zarządzić referendum, do Sejmu R P oraz niezależnie do Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej o zarządzenie przeprowadzenia referendum w sprawie L G B T, co już zostało dokonane. Krajowy Sąd Obywatelski postanowił również nagłośnić tę sprawę w mediach, aby zwrócić na nią uwagę opinii publicznej, a także wystosować pisma informacyjne o poparcie swego wniosku do polityków i ugrupowań politycznych mających wpływ na podjęcie decyzji w sprawie tego referendum. Niniejszy wyrok jest rozstrzygnięciem merytorycznym rozpatrywanej sprawy i jest ostateczny. Dziękuję Państwu za uwagę.
Fakt ten dobrowolnie świadczy, jak już bardzo głęboko zarysował się podział w tej sprawie i do jak bardzo niebezpiecznych następstw dla jedności i funkcjonowania państwa oraz jego organów będzie to zmierzać. Do podobnego podziału doszło już także wśród przedstawicieli wyznań religijnych, gdyż nawet jedni hierarchowie Kościoła rzymskokatolickiego publicznie wypowiadają się za zakazem manifestowania L G B T, zaś inni za tolerowaniem tego manifestowania L G B T. Przy czym jedni publicznie potępiają stanowisko drugich i odwrotnie. Świadczy to, że podział i niezgoda związana ze sprawą L G B T charakteryzuje nawet dostojników religijnych, którzy w powszechnym mniemaniu polskiego społeczeństwa powinni być wzorem oraz ostoją ładu i spokoju. Po głębokiej analizie tych zjawisk Krajowy Sąd Obywatelski wyraża przypuszczenie, głęboko uzasadnione faktami, że dalsze utrzymywanie się tej sytuacji bez jej uregulowania doprowadzi do jeszcze głębszych podziałów polskiego społeczeństwa, a nawet do wojny domowej w postaci jeszcze bardziej niebezpiecznych niepokojów i zamieszek. W tym, w związku z tym Krajowy Sąd Obywatelski, rozpatrując sprawę ograniczenia tych negatywnych zjawisk, uniknięcia dalszych niepokojów i przywrócenia pokoju oraz spokoju społecznego, przyjął, że jedyną sensowną i logiczną oraz realną drogą w tej sprawie jest przeprowadzenie ogólnonarodowego referendum, w którym całe społeczeństwo polskie w demokratyczny sposób zadecyduje, jak uporać się z tymi problemami. Krajowy Sąd Obywatelski przyjął, że skoro żaden z ruchów politycznych, partii politycznych, a także wpływowych polityków dotychczas nie wysunął tego tak oczywistego rozwiązania w postaci referendum, co na pewno nie jest przejawem ich nijakiego, ich, e, przepraszam, ich niskiego poziomu lub braku wiedzy, a raczej odzwierciedla ich prawdziwe cele i zamiary, to postulat ten powinien wysunąć oddolny ruch społeczny reprezentujący obywateli i w tym y, przypadku y, występuje Krajowy Sąd Obywatelski. Za przyjęciem tego rozwiązania przemawia także fakt, że przecież celem Krajowego Sądu Obywatelskiego i działających w jego imieniu sędziów pokoju jest podejmowanie wszelkich inicjatyw dla zapewnienia pokoju, zgody, dobra, sprawiedliwości i harmonii współżycia społecznego i w tym celu w razie potrzeby występowania na rzecz pożytku publicznego i dla dobra narodu i społeczeństwa polskiego wobec władz, urzędów i sądów powszechnych. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego to ogólnonarodowe referendum powinno sprowadzać się do jednoznacznego rozstrzygnięcia dwóch kwestii, które stanowią źródło niepokojów społecznych i zamieszek. Wypowiedzenie się obywateli na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu publicznego manifestowania L G B T, wypowiedzenie się obywateli Rzeczpospolitej Polskiej na temat ewentualnego dopuszczenia lub zakazu zawierania małżeństw przez osoby L G B T.
W sensie technicznym referendum to byłoby bardzo proste, ponieważ sprowadzałoby się do zakreślenia przez głosującego obywatela na wydrukowanej urzędowej karcie do głosowania jednej z dwóch możliwych w tych kwestiach opcji. Czy jesteś za dopuszczeniem publicznego manifestowania L G B T, czy jesteś za zakazem publicznego manifestowania L G B T oraz czy jesteś za dopuszczeniem zawierania małżeństw przez osoby L G B T, albo czy jesteś za zakazem zawierania małżeństw przez osoby L G B T. W celu uniknięcia ewentualnego zarzutu sugerowania zakazów, Krajowy Sąd Obywatelski proponuje, aby na pierwszym miejscu postawione były pytania o ewentualne dopuszczenie, a dopiero na drugim miejscu o ewentualne zakazanie. W odpowiedzi na ewentualne pytania, jak rozumieć należy sprawę dopuszczenia lub zakazu publicznego manifestowania L G B T, Krajowy Sąd Obywatelski wskazuje, że kwestie te należy rozumieć dokładnie tak samo, jak już od dawna sformułowaną i uregulowaną prawnie kwestię propagowania, manifestowania faszyzmu i komunizmu. W przypadku wypowiedzenia się przez polskie społeczeństwo za zakazem publicznego manifestowania L G B T wystarczy, zdaniem, zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego, w artykule dwieście pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego w paragrafie pierwszym dopisać sformułowanie oraz publicznie manifestuje L G B T po słowach: kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa, a w paragrafie drugim na końcu zdania dodać sformułowanie oraz L G B T. Dla przejrzystości sprawy Krajowy Sąd Obywatelski przypomina, że zapisy przywołane wyżej w artykule dwieście pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Karnego aktualnie brzmią następująco. Paragraf pierwszy. Kto publicznie propaguje faszystowski lub inny totalitarny ustrój państwa lub nawołuje do nienawiści na tle różnic narodowościowych, etnicznych, rasowych, wyznaniowych albo ze względu na bezwyznaniowość podlega, podlega karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch. Paragraf drugi. Tej samej karze podlega, kto w celu rozpowszechnienia produkuje, utrwala lub sprowadza, nabywa, przechowuje, posiada, prezentuje, przewozi lub przesyła druk, nagranie lub inny przedmiot zawierający treść określoną w paragrafie pierwszym albo będący nośnikiem symboliki faszystowskiej, komunistycznej lub innej totalitarnej. W tym miejscu Krajowy Sąd Obywatelski wyjaśnia i podkreśla, że celem referendum nie byłoby akceptowanie lub potępianie L G B T jako zjawisk, to znaczy akceptowanie lub potępianie skłonności L G B T i prywatnych związków osób z tymi skłonnościami. Krajowy Sąd Obywatelski podkreśla, że rozpatrując kwestię referendum w sprawie L G B T i wydając wyrok w tej sprawie w ogóle nie zajmował się zagadnieniem naturalności lub nienaturalności zjawisk L G B T oraz wyraża przekonanie, że kwestię tę należy pozostawić do dyskusji i rozstrzygnięcia fachowcom z zakresu medycyny, etyki i religii.
Rozpatrując zagadnienie referendum w sprawie L G B T, Krajowy Sąd Obywatelski skupiał się tylko na najważniejszych dla naszego państwa i naszego społeczeństwa kwestii zapewnienia pokoju i spokoju oraz uniknięcia niepokojów i zamieszek. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego przeprowadzenie ogólnonarodowego referendum na ten temat będzie najlepszym sposobem rozstrzygnięcia sprawy o szczególnym znaczeniu dla państwa i społeczeństwa polskiego, ponieważ zapewni pokój i spokój oraz usunie przyczynę niepokojów i zamieszek. Referendum takie umożliwi rozstrzygnięcie tej sprawy w najbardziej demokratyczny sposób przez całe polskie społeczeństwo, a zatem będzie najlepszym i niepodważalnym przejawem demokracji i tym samym wytrąci wszystkim krytykującym zarówno z kraju, jak z zagranicy oraz z ręki, jakoby rozstrzygnięcie tej sprawy było niedemokratyczne. Wszak demokracja polega na realizacji woli większości wyrażonej w demokratyczny sposób. Zgodnie z zapisami Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej referendum może zarządzić Sejm R P bezwzględną większością głosów w obecności przynajmniej połowy ustawowej liczby posłów albo prezydent za zgodą Senatu przy wyżej wymienionych warunkach. Najkorzystniej byłoby, gdyby referendum w sprawie L G B T przeprowadzone zostało przy najbliższych wyborach parlamentarnych, ponieważ byłoby bardzo łatwe w realizacji w sensie technicznym. Wystarczyłoby oprócz normalnych kart do głosowania parlamentarnego wydrukować jedną urzędową kartę do głosowania referendalnego, a także nie pociągnęłoby to za sobą większych kosztów. W przypadku, gdyby z jakichkolwiek przyczyn nie byłoby możliwe wprowadzenie tego referendum razem z, z wyborami parlamentarnymi, wtedy można przeprowadzić to referendum oddzielnie, pomimo związanych z tym dodatkowych kosztów. Zdaniem Krajowego Sądu Obywatelskiego koszty związane z przeprowadzeniem tego referendum nie mają większego znaczenia wobec szczególnego znaczenia tej sprawy, a rzecz idzie przecież o zapewnienie pokoju i spokoju społecznego, które nie mają ceny. Zapewnienie pokoju i spokoju społecznego oraz uniknięcie niepokojów i zamieszek warte są poniesienia wszelkich kosztów, zwłaszcza że niepokoje i zamieszki zawsze wiążą się z jeszcze większymi kosztami zarówno finansowymi, materialnymi, jak też i innymi. W związku z powyższym Krajowy Sąd Obywatelski postanowił wydać wyrok w tej sprawie jako najbardziej optymalną formę rozstrzygnięcia rozpatrywanej poważnej sprawy zapewnienia pokoju i spokoju społecznego. Ponadto wydając wspomniany wyrok, Krajowy Sąd Obywatelski postanowił oficjalnie i niezwłocznie zwrócić się do obu organów władzy władnych zarządzić referendum, do Sejmu R P oraz niezależnie do prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej o zarządzenie przeprowadzenia referendum w sprawie L G B T, co już zostało dokonane. Krajowy Sąd Obywatelski postanowił również nagłośnić tę sprawę w mediach, aby zwrócić na nią uwagę opinii publicznej, a także wystosować pisma informacyjne o poparcie swego wniosku do polityków i ugrupowań politycznych mających wpływ na podjęcie decyzji w sprawie tego referendum. Niniejszy wyrok jest rozstrzygnięciem merytorycznym rozpatrywanej sprawy i jest ostateczny. Dziękuję Państwu za uwagę.